Cześć, z tej strony Anfan, jest to kolejny odcinek poradników do gry League of Legends. Tym razem zajmiemy się problemem, z którym zmaga się ponad siedemdziesiąt procent przywoływaczy. Co zrobić, aby w końcu wyskoczyć z tego brązu, silvera, a może nawet golda? Wydaje mi się, że mogę Wam pomóc. Przygotowałem dla Was siedem żelaznych zasad, które przybliżą Cię do osiągnięcia Twojego celu. Zasada pierwsza. Wybieraj swoich najlepszych bohaterów. Pamiętaj, mecze rankingowe nie są najlepszym sposobem do testowania czempionów. Bądź przekonany, że postać, którą pikujesz, znasz jak własną kieszeń. Ogarniasz jej mechanikę, skille, cooldowny, ale także sposób szybkiego last hitowania. Jeśli myślisz, że dziesięć piętnaście gier jednym bohaterem wystarczy na jego dokładne poznanie, grubo się mylisz i pewnie dlatego cały czas jesteś w brązie. sto dwieście rozegranych gier tą samą postacią sprawi, że pokonasz na linii każdego, nawet swoje kontry, które grają dziesiąty, dwudziesty raz. Wybierz sobie dwie, trzy postacie, opanuj je do perfekcji i walcz o szybki awans. Zasada druga. Dobra atmosfera w zespole. Nigdy, przenigdy nie troluj, nie płacz, nie narzekaj, nie obrażaj innych i nie wyzywaj. To naprawdę ułatwi wam grę. Jesteście zespołem, który poprzez wspólne działania taktyczne chce odnieść zwycięstwo. Rozmawiaj ze swoimi sojusznikami jak z dobrym kumplem. Jeśli jest to niemożliwe, po prostu go ignoruj. Jak to zrobić? Wciśnij Tab, a następnie ikonkę Ignore przy graczu, który tworzy toksyczną atmosferę w Twoim zespole. To najlepsze wyjście. Pamiętaj, że mniej stresu pozwoli Ci grać na większym luzie. E, po dobrze wykonanych akcjach nagradzaj swoich sojuszników pozytywnym takim wzmocnieniem, pisząc na czacie na przykład good job, nice, awesome. Zasada numer trzy. Kupuj i rozstawiaj wardy. W sezonie czwartym sprawa została delikatnie ułatwiona. Każdy z nas, niezależnie od linii, na której gra, będzie posiadał wardy. Od tej pory wszyscy w ten sam sposób odpowiedzialni są za wizję na mapie. Nie zwalaj winy na biednego supporta, tylko zacznij mu wreszcie pomagać. Przecież gracie w tej samej drużynie. W początkowych minutach gry dobra widoczność mapy nie tylko pomoże Ci uniknąć gangu na Twojej linii, ale również da Ci możliwość zdobycia killa, na przykład w dżungli przeciwnika. Nie musisz od razu kupować pięciu, dziesięciu wardów, wystarczy zaopatrzyć się w jednego, maksymalnie dwa, przy każdym powrocie do bazy. Obserwuj mini-mapę, a może uda Ci się zauważyć, gdzie swoje wardy umieszcza przeciwnik. Poinformuj swojego dżunglera o ich lokalizacji i wykorzystajcie tą przewagę, zamieniając ją w killa. Kontroluj czas wardów. Nie pozwól sobie na brak wizji. Lepiej wydać parę drobniaków na warda, niż oddać cały ich worek przeciwnikowi.
Zasada numer cztery. Używaj smartcastów. Smartcasty pozwalają na szybkie używanie swoich umiejętności. Działają one na podobnej zasadzie jak używany przez większość graczy Spell Flash. E, pozwala to na aktywowanie czarów w aktualnym miejscu kursora. Krótko mówiąc, tam gdzie znajduje się Twój kursor, tam zostanie użyta umiejętność. Smartcasty pozwalają również na automatyczne rzucanie czarów defensywnych na siebie. Tarcze, przyspieszenia lub niektóre ultimaty. Wieloma bohaterami wręcz nie da się grać bez smartcastów. Należą do nich takie postacie jak Lee Sin, LeBlanc, Xerath i wiele innych. Po skonfigurowaniu smartcastów w ustawieniach gry daj sobie trochę czasu na przyzwyczajenie do nich. Stare nawyki sprawią, że będziesz misował ultimaty i pozostałe umiejętności. Nie martw się, każdy przez to przechodzi, nawet ja. Po pięciu, dziesięciu grach ogarniesz to wszystko i docenisz siłę i potęgę drzemiącą w smartcastach. Staniesz się dużo silniejszym przeciwnikiem. Zasada numer pięć. Umiejętności C C na pierwszym levelu. Staraj się na pierwszych levelach wybierać umiejętności takie jak stuny, klatki, snery, slowy, zwłaszcza w przypadku inwajdowania dżungli przeciwnika. Daje Ci to również przewagę w momencie, kiedy Twój dżungler postanowi zrobić szybkiego ganga na Twojej linii. Nawet jeśli nie uda Ci się uśmiercić przeciwnika, to wyjdzie z tego ledwo żywy. Tym samym od tego momentu masz już ogromną przewagę, którą na pewno dobrze wykorzystasz. Czy mam rację? Jeśli nie zamierzasz inwajdować dżungli, ani grać agresywnie na linii, wybierz bardziej przydatne umiejętności, na przykład takie, które pozwolą Ci łatwiej last hitować. Zasada numer sześć. Złoto jest najważniejsze. Staraj się za wszelką cenę zabijać jak najwięcej minionów. Duża farma to ogromna ilość złota, którą możesz wydać na mocne itemy, które będą tworzyć Twoją przewagę na mapie. Jeśli wymaga tego sytuacja, używaj umiejętności do zabicia potworków, kontroluj cały czas stan swojej many, pamiętaj. Na mapie Summoner Rift jest wiele obiektywów, za które dostajesz pieniądze, takich jak zabicie smoka, barona Nashora czy potworki w dżungli. Wykonuj te zadania jak najczęściej i kontroluj czas ich ponownego pojawienia się. To pieniądze dla całej Twojej drużyny, które lepiej, aby trafiły do Was. Jeśli masz możliwość, niszcz wrogie wieże. To również nagradzane jest goldem. Zapamiętaj, aby wygrać, musisz niszczyć i puszować kolejne wieże. Innej opcji nie ma. Zasada numer siedem. Graj dla przyjemności. Pamiętaj, że League of Legends to tylko i wyłącznie gra. Graj dla przyjemności, baw się tym i relaksuj. Naprawdę szkoda nerwów. To już koniec tego poradnika. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że wyciągnęliście z niego chociaż troszeczkę ważnych dla siebie informacji. Pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, komentujcie, łapki w górę. Ja dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!